Hej, siemano ludziska, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Prison Architect. Dobra, w ostatnim odcinku ogarnęliśmy tutaj tą część tego bloku. Technicznie ona wygląda już dobrze. Deployment, tak, tutaj było wszystko. Tak, okej, to było zrobione. Więc teraz musimy zająć się jeszcze tą częścią. Tutaj eksportem, żeby działał. Przydałoby się, żeby nam przeszedł ten Carpentry program. Tylko jak teraz tutaj to wygląda? Workshop Safety niby się uczą, jest dobrze. Carpentry. Jeden jest zainteresowany czy wykwalifikowany? Ja chciał wiedzieć. Może weźmy prędkość 3. Teraz jak tutaj wygląda? Drug Addiction jest ok. Alcoholic Group pięknie. Behavior Therapy. Gdzie jest Behavior Therapy? No i niestety Behavior Therapy to nie prowadzone przez psychologa w biurze. Każdy więzień potrzebuje krzesła. No i student seat. Tylko że tutaj chyba też mamy student seat. No dobra. Weźmy, zróbmy to w tą stronę, jak nam gra tutaj proponuje. Aha, chair. Nie mogę ustawić chaira teraz. A w sumie teraz już mogę. Jest dobrze. Zróbmy tak. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Bo chciałbym naprawdę oduczyć ich trochę brutalności ze względu na to, że byłoby bezpieczniej na pewno w więzieniu. A to by mogło bardzo, bardzo dużo nam tutaj wspomóc nas. Znowu sheet metal. Ja nie chcę sheet metali kupować, bo one nam niszczą gospodarkę na ten moment, niestety, i tak naprawdę no, za dużo nie wnoszą, bo są bardzo tanie. Teraz gdzie jest tutaj Behavior Therapy? Dalej mam jedno miejsce. Nie wiem, przyznam, nie wiem, nie rozumiem. Jedno miejsce, 5 sesji. No okej, no niby jest wszystko ładnie, no. Zobaczcie, działa wszystko, tak? Bo prowadzenie przez psychologa w biurze. Sesja trwa 2 godziny. Każdy więzień potrzebuje krzesła. Musi być brutalny. Intermediate. No, niby wszystko jest okej. Dobra, wstawimy tak. Niech robi to na 3 etaty, ale niech to będzie zrobione. Psychologic Office. Nie wiem, no Student Seat, może Student Seat tam też nie działa, bo to już też sprawdzałem niestety.
No chyba, że jest coś, o czym ja nie wiem jeszcze w tej grze. <clears throat> Nie wiem, napiszcie mi jakby co, albo jakoś sam wezmę to przegogluję. I tak, teraz. O, tutaj jakiś gościu ma przedawkowanie. Tak, jest gościu po przedawkowaniu i niech ktoś go zabierze stąd. No, dobra. Już kompleksowa opieka medyczna. A, tutaj nam tunele wyszły. Dobra, odstaw go tutaj do tego medbaya. I zróbcie shakedown. Będę robił dużo shakedownów ze względu na to, żeby właśnie tutaj ogarnąć ich. Żeby mi nie wynosili czegoś, że jak będą jakieś tunele czy coś, żeby to od razu... O, fajnie. Drugi po przedawkowaniu. No i niestety coś mi mówi, że teraz gościa nie uratujemy, ponieważ się żaden strażnik chyba nim nie zajmie. Chociaż... Dobra, weźcie go, weźcie go. Dobra, wyszło, dobrze. Inaczej, weźmy może tak teraz. Toilet. Sprawdźcie mi ten blok. I ten blok. I soreczkę, jeżeli słyszeliście ten telefon, bo mi się trochę w słuchawkę wbił. Kurczę, nie wiem, gdzie już muszę odkładać ten telefon, no, on strasznie mocno daje po uszach. Dobra, więc mamy zrobione już tak. Będzie przeszukanie teraz tych bloków. Obydwu. <clears throat> Tutaj widzę, ile mi celi wypadło. Dużo mi cel wypadło w sumie przez te rozkopy. No, będzie trzeba coś z tym zrobić w takim razie. Po tym przeszukaniu teraz sprzedamy trochę tego drewna. I będziemy, myślę, mogli coś dalej podziałać. Tutaj drzewa jak? Drzewa są zasadzone. Są zasadzone. Więc jest na pewno na plus to. Na propsie. Tutaj mamy co? Staff door. Tutaj też mam staff door. Tutaj mamy agregat odrodzony. Agregat ogrodzony, nie odrodzony, Boże. Experience. Nie można ciebie zrekrutować. Contraband information. Nie chciałbyś zostać? A ty nie chciałbyś zostać naszym informatorem? Nie chcielibyście zostać naszymi informatorami. W sumie. Gdzie jesteś, kolego? Chodź tutaj. Chodź tutaj. Zobaczymy, co się z tobą stanie. Jak cię dorwą koledzy tutaj z pracy. O, szkolenie na tasery. Więc bardzo dobrze. Tutaj jedyny problem, jaki może być, to będzie teraz... A nie, bo w sumie deployment...
Nie no, w sumie mają dostęp tutaj do yardu, więc nie powinno też być z tym jakiegoś dużego problemu. Oni chyba nie narzekają na brak rekreacji. Nie no, są głodni, okej. Jak są tylko głodni, to jest kwestia taka, że to damy radę robić. O, już się cell block sprzedał, więc teraz zrobimy tak. Sell, cyk, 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 cyk. Poniżę to trochę nasz eksport, ale przede wszystkim załatamy sobie wszystkie dziury. Ok. 300 hajsów w plecy. <clears throat> Ale dzięki temu daliśmy radę tutaj zrobić, żeby się te dziury pozałatały. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko 5 celi w sumie, to jest mało. Myślałem, że będzie tego więcej. No. Ile tu jesteś? A, niedługo wychodzisz. Teraz tak, kontrabanda. On jest w 50% tak tutaj ukryty. Ten gościu ma... O, on już tutaj jak coś miał, to miał. Tutaj mamy parę rzeczy. O, za dużego obiegu jeszcze nie ma. Tylko tutaj search. Cell block. Sprawdźcie mi, co tam jest, po prostu przekopcie mi to. Powinno być dobrze. <clears throat> No i znaleźliście tę pałkę policyjną metalową i bardzo ładnie. Teraz jak to wyglądało z grantami? Grantów już chyba więcej... A nie, możemy wziąć. Blok C, blok D znaczy się. I musimy teraz tylko podnieść do 100, do 200 zaopatrzenie ludzi naszych. Więc teraz tak, te bloki zostawiamy już jak zostawiliśmy. Ich na razie nie będziemy ruszać. Utilities. W sumie tu wciśniemy jeszcze jedną celę, więc możemy się na to sztachnąć. Bo czemu by nie? Clone Bay. Tak. Ładnie. Zostawimy sobie tutaj tą jeszcze jedną celę. I myślę, że będzie dobrze. Jedna cela więcej, no ale zawsze jakiś tam drobny czy coś będziemy z tego mieli. Mamy 9000. Może zróbmy teraz jeszcze morgue slaba. No to może wstawmy od razu tutaj. Zacznijmy od ustawienia ścian. I teraz tak, 2, 2, No w sumie kostnica nie będzie potrzebna jakaś duża. Weźmy powiedzmy taka. Tu nie ma chyba minimum. Nie, no musi być strefa zamknięta i morgue. Morgue. <laughs> Kostnica zawsze się przyda. Staff door. Staff door, teraz jeszcze tylko tak. CCTV. Okej, postawmy tu kamerę. Nie, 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 nie. O. Dobra, tak będzie dobrze. Deployment, staff only. No i jak coś się stanie, ktoś nam padnie, to przynajmniej będziemy go tu mogli przetrzymać. Do czasu, jeżeli właśnie nie doszłoby. Okej. Tą kamerę tu, tą kamerę tu. Do czasu, jak właśnie by coś się miało jeszcze nie tak podziać. O, kolejny autozapis. Mamy tutaj trochę kasy, więc możemy sobie pozwolić na stone. O, na poprawienie tutaj, chcę powiedzieć, walorów wizualnych naszego więzienia. O, blocket. Dobra, niech dostawię może tutaj tą ścianę. Później ją zburzymy, żeby postawić sobie. A nie, nie, nie. Nie, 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 źle. Tutaj już nie możemy przecież, właśnie. To musimy, tutaj byśmy musieli coś innego dać. Na przykład concentrate wall. Concentrate. O Boże, jak to się nazywało? No mniejsza, ale wiecie, o co chodzi. I teraz tak, może jak mamy 4000 aż na plusie, odłóżmy trochę kasy i weźmy sobie ekspansję, tylko pytanie, w którą stronę. Tu mamy za 20 tysięcy, tu mam za 20 tysięcy, a tu mam za ile? 30. Trochę dużo, mimo wszystko. Co ty tu, koleś, robiłeś? Co ty tu robiłeś? Może tak, weźmy dismantle this. Nawet jeżeli by to miało źle wyglądać, to bym poprosił, żebyście mi zrobili tutaj coś takiego. Teraz tak, tutaj Aha, tutaj to by się przydało wtedy dostawić ogrodzenie. Tu. Zrobimy to w ten sposób. Zrobimy po prostu to w ten sposób, że będziemy łatać dziury tam, gdzie je wcześniej porobiliśmy. Tutaj ten blok niech będzie odcięty może. On będzie taki rezerwowy, jeżeli by się naprawdę nam trafił jakiś tragiczny więzień. Morse slab, okej, morse tutaj działa. Tutaj za dużo tego sheet metalu, ja tego nie lubię, po prostu nienawidzę. I tu byłoby dobrze wyłożyć to jakąś taką ludzką podłogą. O wow, to będzie drogie. Tym to byłoby drogie wyłożyć. Ale tym, żeby takie drogie nie było. A weźmy to, zróbmy tak, żeby tu chłopaki szybciej biegali po tym naszym, nam po tym warsztacie. Im będą się szybciej poruszać, tym lepiej, bo będą mieli możliwość zrobienia większej ilości rzeczy w krótszym czasie. To jest takie zagranie trochę może na pałę, ale na pewno zaskutkuje. Na pewno nam tutaj będzie... Na pewno profit... No, widzicie, od razu szybciej biegają wszyscy. A co za tym idzie, będziemy mogli wiele łatwiej tutaj właśnie dysponować całą częścią zaopatrzenia. Teraz jeszcze będziemy potrzebowali tak. No oni niech wezmą tamte rury, niech tutaj zrobią to. Tutaj jak? Tu jest bloket, tak? Czemu tam jest bloket dalej? Niech oni to ogarną. Druga rzecz. Będziemy potrzebowali tutaj tą ścianę zrobić do końca. I będzie dobrze. Bloket, bloket, bloket. Czemu tam jest bloket? Dobrze, niech będzie teraz tak. Tutaj niech zrobią. Nie, dobra, nie pociągnąłem za daleko. No i jak widzicie, powoli zaczynamy wychodzić z kryzysu pieniężnego. Więc jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę na razie dobrze. Jak tylko tutaj nam te drzewa urosną, znowu eksport ruszy. Jak eksport ruszy pełną parą, będziemy mieli naprawdę bardzo ładnie. Będziemy mieli naprawdę bardzo ładnie wszystko wykonane. I będzie wszystko, myślę, wtedy już banglać w jak najlepszym porządku. No tymczasem co ty tutaj robisz? Ty się chyba tu zaciąłeś, deployment, bo tu nie ma nikogo.
O, okej. Już się gościu odciął. No i jak widzicie, mamy i tak jeszcze 15 na luzie, więc jest naprawdę dobrze póki co. Mamy dużo strażników. Dużo strażników, którzy są potrzebni. W sumie moglibyśmy się nawet... Raz. Jest taki bez tasera? Nie. 2, 3, 4. Bardzo ładnie. A, no może 5. Dobra, mamy 40 strażników i mamy tylko 500 na minusie cashflowa. Ja wiem, że takie cięcie budżetowe to jest strata, bo tam była inwestycja w nich, były tasery. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale na ten moment to wydaje się bardziej, tak powiem, racjonalne niż utrzymywanie tego. Teraz tak, tu jeszcze dostawmy jedną osobę do patrolu. Tak, było w tym samym miejscu? Nie. Tu mogło być. Dobrze, tak tutaj, więc tutaj. Tutaj są arm guardzi, tutaj jest ładnie wszystko. Pięknie. Wygląda dobrze, naprawdę wygląda, na razie wygląda bardzo dobrze. Pieniędzmi się na razie nie przejmujmy, bo to jest i tak tam cash flow i cała reszta to jest kwestia tego, że nie mamy eksportu. Eksport będziemy mieli, jak nam forestry całe tutaj zaskoczy, więc to jest wszystko kwestią do ogarnięcia. Naprawdę, i to w małym, <laughs> krótkim czasie uda się to zrobić. To jest przykład tego w sumie, <laughs> jak grać w Prisona i przy małych naprawdę własnych funduszach potem, po pewnym czasie trzeba zacząć sprzedawać więzienia. A w sumie ile by kosztowało odkupienie tego? No i 34 tysiące. Trochę dużo. A, źle. 34 tysiące, ale myślę, że jak na przykład zrobimy, uda nam się zrobić kiedyś Education Reform Program, to by nam to zaskoczyło ładnie wszystko. Tutaj mamy bardzo ładnie, nie ma żadnych buntów, powstań. Co ty tu robisz? Social. Ile w ogóle mamy tych? A, bo ich mamy 27. O, no dobrze, więc ty może jak ty jesteś social tylko. Witaj w Normal Security. Teraz tak. Ty nie jesteś żaden, tak? No to witaj w Normal Security. I ilu jeszcze? I jeszcze jednego by się przydało, tak? Deadly. Instigator. O, ty jesteś bez statusu, typku, tak? Typkiem. Tak, nie masz... Nie miałem cię przeszukać. Okej, ale witamy w Normal Security. Dlatego też... Aha, wy macie tutaj Common Room.
A, nie najlepiej to wygląda teraz. A czekajcie, moment. Tutaj mamy laundry. Laundry czemu są sami ci tutaj? No to bym chciał jeszcze na przykład mieć paru innych typów. W sumie ci z Maximum Security za bardzo mi się tam potem więzieniu też nie panoszą, więc nieźle. Super Maximum Security. Takich to byśmy musieli, a w sumie może zróbmy ten blok tylko na Super Maximum Security. Nie, bo to byśmy musieli tak resztę podpingować, ale niech oni tam śpią wszyscy w jednym miejscu. Będzie bezpieczniej, dużo bezpieczniej dla nas. Teraz tylko tak, na którym generatorze to banglało? To banglało na tym generatorze. Tu mamy jeszcze trochę miejsca. Więc może by wstawić tutaj Workshop Saw. W sumie jeżeli będę miał jedną piłę więcej. O, ładnie da się podpiąć akurat. Jeżeli będę miał tu jedną piłę więcej, to na pewno udałoby się to zrobić, żeby więcej ziomków już pracowało tutaj na przerobie tego, zamiast na tym, zamiast na cięciu. Bo w sumie widzicie, do pocięcia jest tego masa, ale później ktoś musi to tutaj przespawać, więc tak czy owak będzie potrzebna nam ta jedna, dwie osoby jeszcze. Jak teraz to wygląda? Workshop Safety. Weźmy, dajmy dwa na program Workshop Safety. Carpentry nikt nie chce robić. Tutaj Drug Treatment, Alcoholic, General Education Program nikt nie chce robić. Tu mi się podoba to, że Drug Addiction jest bardzo ładnie tutaj leczone. Tutaj mamy na przykład. Okej, to na razie nam się nie przyda. All room booked. No dobra, Behavior Therapy. W Behavior Therapy niestety no nie ruszymy nic dalej. No i wygląda w miarę dobrze. Ja wiem, teraz to już jest taka bardziej monotonia, sprawdzanie drobiazgów. O, tutaj właśnie się skończył ten. Demolish this wall, this and this wall. Dobrze. Aha, teraz nie mamy kasy, żeby to tam zrobić, ale to za chwilkę będzie. Za chwilkę będziemy mieli i na to fundusze. Niech tylko nasz eksport trochę zaskoczy. Przynajmniej bym chciał, żeby tutaj, żeby na przykład wzięli to i na eksport mi przerzucili. 10 staff memberów jest wykończonych. Co to jest? No, typku. Well fed. A, chyba rozumiem, jak ma. A czy on potrzebuje serio tutaj tego? Gdzie to jest Behavior Therapy?
Czyżby on potrzebował... Czyżby on potrzebował biurka z komputerem? To byłoby ciekawe. No jeżeli tak, to tutaj wstawimy po prostu masę biur z tymi. No ale... No dobrze, zobaczmy wtedy, jak to by działać miało, tak? Weźmy, wyburzmy to, bo to i tak nam w sumie nic tu nie zmieniło. 8 przyjdzie za moment. No dobra. Ładnie to wygląda do tej pory. Ale co będzie działo się dalej? Zobaczymy już w następnym odcinku. Także dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, hej!